Ja to już teraz tak patrzę. Maska, marker, dobra, mogę jechać. Kolejna transza.
I tak sobie z tym nie poradzą. <laughs>
O kurwa, mnie, że coś szerzej. Uuu, nie bój się. Biegnij z tą skrzynią! Ale najebaliśmy paczek.
Kurwa, straciliśmy butelkę. Długa droga do domu. Startujemy. Ładujemy kulę.
Dobra, dobra, idę w to. Mam drania.
Markuś chyba za tego punktu.
Żółwik.
Wombaci wóz bojowy. Proszę bardzo. Uwalenie kółek minus pięć punktów. Co najmniej. I spawanie.
Koło całe?
O dziwo.
Teraz będę taką szybko, tylko nie taką, tylko taką bardziej herbacianą zamawiał. O, już kurwa.
To jedziemy.
Lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Jebiemy do nich.
Wreszcie! Super. Adam, przecież chyciłeś.
O! O!
Ale Andrzej dostał gorzej.
Wypunktowałem brata. I strajki ci nie pomogą, misiaczku!
Panie, ja wycinam dzisiaj tak, że hej. Mam cię, draniu. Mam cię, Andrzej! Leci, leci, Andrzej, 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 Andrzej. Haha, mam cię. <laughs> Nie!
Ja się miałem kurwa.
Andrzej idzie, jak was osłaniam.
Dostał drugi!
A. Andrzej, mam cię!
Ale dzisiaj koszę, ja pierdykam. <laughs> Jebany, jak to kurde kosi. A! Dobra.
Jak mi z serii przypierdolił, to Markowi marker poszedł.
Widzisz. Tak? Kara musi być. Na skróty? Tniemy tak?
No, chyba, jak stare dziady.
Dobrze.
Podaj się, Andrzeju!
Się. Podaj się! I ty też! Okej, dobra. Okej. Ale byłem miły, nie strzelałem z bliska.
To nie... A Kamil i buch! Panowie, no roznieśliście nas, piękne to było.
Ale początek nie był taki oczywisty.